Szanowni Państwo, siedemnastego grudnia Rada Miasta przyjęła uchwałę o przeprowadzeniu konsultacji społecznych na temat poszerzenia granic Sanoka. To pierwszy ważny krok na drodze do oczekiwanego, zrównoważonego rozwoju miasta i sąsiednich miejscowości, a w konsekwencji do poprawy jakości życia mieszkańców. Swoje opinie w tej sprawie mieszkańcy Sanoka wyrażą już w pierwszych miesiącach nowego roku. Także w pierwszym kwartale przyszłego roku będą mogli się wypowiedzieć mieszkańcy Trepczy, Bykowiec, Czerteża, Zabłociec, Stróżów, Płowiec, Sanoczka, Międzybrodzia i Zahutynia. Wierzę, że wspólnie podejmiemy decyzję jakże ważną dla całej naszej społeczności. Od początku tej kadencji wdrażamy wiele dynamicznych działań. Coraz częściej miasto Sanok zajmuje wysokie miejsca w rankingach inwestycyjnych i to świadczy, że obraliśmy właściwy kurs. Dla przykładu na same remonty dróg wydaliśmy już dwadzieścia jeden milionów złotych, co jest rekordowym osiągnięciem na przestrzeni ostatnich lat. Pozyskujemy znaczne środki zewnętrzne na inwestycje. Tylko w minionym roku na czterdzieści milionów złotych przeznaczonych na inwestycje osiągnęliśmy niezwykle wysoki wskaźnik dofinansowania na poziomie aż sześćdziesięciu pięciu procent. Podejmujemy wiele inicjatyw mających na celu wsparcie lokalnej przedsiębiorczości. Sanok staje się również ważnym ośrodkiem edukacyjnym. Dzięki prężnie rozwijającej się uczelni wyższej i doskonałym wynikom nauczania w sanockich szkołach. Coraz więcej młodych, wykształconych sanoczan chce wiązać swoją przyszłość z rodzinnym miastem. Procesy poszerzenia granic miasta są nieuniknione. Wskazuje na to historia Sanoka, ale także to, co współcześnie dzieje się na mapie naszego kraju i regionu. Jest rzeczą naturalną, że wszystko co nowe budzi nasze obawy. Wiem, że decyzja o poszerzeniu granic, którą podjęliśmy po dogłębnych analizach, ma zwolenników, ale też swoich oponentów. Wsłuchujemy się w te głosy ze zrozumieniem. Liczne badania dowodzą, że mieszkańcy małych miejscowości przyłączanych do ośrodków miejskich już po krótkim czasie bardzo pozytywnie oceniają ten proces. Miasto Sanok nie poszerza granic, aby przeznaczyć tereny sołectw wyłącznie pod inwestycje. Na tych terenach będą rozwijać się tak jak do tej pory budownictwo jednorodzinne, przestrzenie rekreacyjne czy istniejące ośrodki kultury. Nowo powstałe dzielnice pozostaną przy swojej nazwie, kulturze i tradycjach, które zachowując odrębność wpiszą się w bogatą, wielokulturową historię miasta. Drodzy Państwo, prawda jest taka, że wspólnotę tworzymy już od dawna. Na co dzień nie zastanawiamy się, gdzie przebiega granica pomiędzy Sanokiem a Trepczą, Zahutyniem czy Bykowcami.
Kiedy jedziemy do pracy, po zakupy, do lekarza, kiedy wieziemy dzieci do szkoły, idziemy do kina lub na basen. Na co dzień korzystamy z wielu udogodnień, które oferuje Sanok, a które nie są dostępne w małych miejscowościach. Jako jeden organizm administracyjny będziemy mogli uzyskać znacznie więcej. Mamy na myśli środki na oczekiwane inwestycje, remonty dróg i pozostałą infrastrukturę poprawiającą jakość życia. Zachęcam Państwa do udziału w konsultacjach społecznych, ponieważ Wasze opinie będą dla mnie cenną wskazówką. Pamiętajmy, że poszerzenie granic to historyczny moment. Takie daty wpisują się w historię miast i dzielnic, a często po latach stają się dniem świątecznym. Dziś to my wspólnie tworzymy historię i wierzę mocno, że nasze dzieci i wnuki będą nam za to wdzięczne. Gorąco namawiam do udziału w konsultacjach i zapraszam do działania w imię wspólnego dobra.